Witamy Państwa! Znajdujemy się w loży amsterdamskiego Johan Cruyff Arena, ponieważ to właśnie tu, na tym obiekcie, obejrzymy dzisiejsze zawody. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Dziś wygra ta drużyna, która pierwsza strzeli gola. Zadziała zatem zasada złotej bramki. Holandia zmierzy się z Norwegią.
Ależ to będzie ciekawe spotkanie. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka. Czy któraś z drużyn odważy się ruszyć bardziej do przodu, skoro utrata gola oznacza przegraną? Może będą liczyć na jakieś przypadkowe trafienie z dystansu albo stały fragment gry.
Gini Wijnaldum. Udane wejście w przeciwnika. Oglądamy teraz wyjściowy skład reprezentacji Holandii. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi obok Matthijsa de Ligta. Frenkie de Jong oraz Marten de Roon zagrają na środku pomocy. Jako wysunięty napastnik wystąpi dzisiaj Memphis Depay. Depay ma teraz piłkę. I Depay! No i mamy gola, który kończy zmagania!
Nie inaczej, jak to mówią, okrutne prawo, ale prawo. Koniec spotkania, jest już po emocjach. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.